No i małpeczka drugi raz na promie. Kurde, elegancko. O ja. No to trzeba napoić małpeczkę, bo rezerwa już masz dwieście dwadzieścia na liczniku. I namiot wejdzie bez problemu, podsuszę sobie. Jest drugi, więc można sobie w razie czego tam też yy, się posiedzieć. Kurde, zostajemy. I stoliki. Napijmy się kawusi. Jakby ktoś jadł pił, to życzę smacznego. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za stawione kawusie. Link w opisie filmu, w opisach shortów też jest. Odważyłem się spróbować pojeździć, rozwijać kanał, może coś z tego będzie. I Wy mi w tym cholernie pomagacie, bo dzięki Wam w dużej mierze jestem na tej Skandynawii dwa tysiące dwadzieścia pięć. Właśnie dużo kawuś stawiacie, nie rezygnujcie, bo im więcej kawuś, tym więcej będzie po prostu moto wycieczek, więcej będziemy przeżywać. Bajka, naprawdę rewelacja. Dobra, jeszcze raz zdróweczko. Trzymajta się, serwus i do zobaczyska na trasie. A ja sobie jeszcze popatrzę.